Czasami rzeczy wręcz oczywiste okazują się być błędem. Czasami wybory rzekomo dobre okazują się tylko i wyłącznie pułapką. Zatem nasuwa się pytanie, czy Soraka A D, czy Soraka A D jest w stanie kernąć grę? No oczywiście, że kurwa jest, no przecież to jest Soraka A D, no ja pierdolę. Stało się, Soraka A D Carry. Chłopaki, chłopaki, spokojnie, ja jestem A D Carry, ja dam radę. No i, no i chyba mi nie uwierzyli, no. Czy ty masz nogi kozy? What the fuck? Ziomek, ja jestem A D C.
Spierdalaj z mojej ziemi!
What the fuck? Ale tutaj jest agresja na samym początku. Jak ja to kieruję, debilu głupi. A ty mnie będziesz tutaj chciał reportować. Ty. Eee, dobra, last hit. Aj, ej, słabo z tymi last hitami coś idzie. O kurwa! Dobra. Ja chciałem to zczukować, a w to wlazłem. Masz reporta, idioto, dlaczego tacy debile jak ty grają? E, nie wiem, może dlatego, że mam dostęp do internetu, mam komputer i LOL jest, no, ogólnodostępny, tak. Ja pierdolę. Idziesz awk, ziomek. Aha, dobra, spoko. Eee, gramy sami, ale kurde, no i teraz to będzie, teraz to będzie mecz, o nie, kurde. Szwagier, słuchaj. A nie, to jednak, jednak tylko straszak. Jednak tylko straszak. Bang bitch. I co? I kto tu jest pizdą, ja czy ty? No bo chyba nie ja, ziomek. Chyba nie ja. Ale gówno. A myślałem, że jeszcze jeden autoatak będę musiał wklepać. No ale wiecie, co wam powiem? Soraka A D Carry to jest naprawdę solidny pick. Nie sądziłem, że ona będzie tak solidnym pickiem. Dobra, farmimy, no bo Soraka to jest late game. Także tutaj Soraka dopiero w lejcie coś będzie robić, prawda?
Kryt wsiadł, o kurwa, nie sądziłem. Dobra, w każdym razie. No, Jinx to my jeden na jeden na pewno zjedziemy. To jest, to jest pewne. W ogóle Garen, co ty robisz? Aha, dostajesz pierdol. E, może być. Idziemy solować Xina. Xin ogółem kontra A D Carry to raczej, raczej wie-, większych szans A D C mieć nie powinno. Ale no to jest przecież Soraka A D Carry, prawda? I co? Czy ty chciałeś się w ogóle ze mną bić? Czy ktoś tutaj chciał się ze mną bić? Dziękuję, do widzenia. Dziękuję, do widzenia, Soraka, A D Carry. Także no cóż, no działa, no działa, jak mówiliście, tak się stało. Także no, do widzenia.